Dajemy Wam petycję do podpisania w języku polskim, angielskim. Petycja dotyczy całkowitej likwidacji targu dla koni rzeźnych w Skaryszewie. Targu, który szumnie nazwano wstępami. W tym burmistrz Skaryszewa okłamuje cały czas polskie społeczeństwo. Cały czas mówi, że tam na targu są tylko konie do sportu sprzedawane i do hodowli. Mamy dowody na to, że stamtąd wywożone są konie na śmierć. W tym roku w Skaryszewie pierwszy koń, który został wyładowany tam na targu, potężny, zimnokrwisty koń, trafił do rzeźni. Włosi pokazywali tego konia już w swojej rzeźni, wyśmiewając się z nas, że macie Polaczki, to jest wasz polski koń. Właśnie stamtąd, ze Skaryszewa. Mamy dowody na to, że były tam w tym roku ciężko chore konie na zołzy. Mamy dowody na to, że były konie z ranami na głowach, z kapiącą krwią. Mamy dowody na to, że tam były konie po ciężkim ochwacie, ciągnące nogi za sobą. Mamy wiele dowodów okrucieństwa, które cały czas tam się odbywa. I czas najwyższy postawić burmistrza Skaryszewa przed sądem za kłamstwo urzędnicze. Na to są odpowiednie paragrafy. Im szybciej uzbieramy 100 tysięcy podpisów, tym szybciej będziemy mogli włodarza tamtego terenu postawić przed sądem. Czas najwyższy zlikwidować plugawe miejsce, które jest hańbą dla nas wszystkich. Podpisujcie. Oto jeden z koni wykupionych w Skaryszewie. Gloria stała tam ze swoją siostrą i ze swoim synkiem, wtedy jeszcze z Rebolem. Ciężko chora na raka kopyt, cały czas są przerzuty, ale tam, z wysoką gorączką, ciągnąc nogę za sobą, miała jechać do sportu czy do hodowli? Po co to kłamstwo? Po co? Dla pieniędzy. Kto zarabia na ciałach tych zwierząt?
Tylko handlarze?